Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co się w grudniu najlepiej sprzedawało przed świętami, bo już święta za pasem, nie zdążycie nic już raczej kupić. P pięćdziesiąt jeden Mustang macie u mnie na kanale, inbox w cztery K, porównanie z Hasegawą. Macie też, jak się składa ten model. W ogóle mnie to nie dziwi. Także bardzo piękny Mustang od Arma Hobby na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu mamy Tornado od Eduarda. Na trzecim miejscu mamy również Eduard mig dwadzieścia jeden. To jest temat ciągle żywy. Tutaj migi sprzedają się <laughs> bardzo dobrze. Kolejne miejsce to Potez dwadzieścia pięć w polskim malowaniu od Special Hobby. Następne miejsce to jest Hurricane, czyli Hurricane jeden, limitowana edycja od Eduarda. W środku znajdziecie, no co, no Arma Hobby oczywiście. Następne miejsce A cztery M Skyhawk, Czarna Owca, Hobby dwa tysiące. Kolejna nowość to jest Swordfish Dolphin in Polish Service, czyli polskie kolejne malowanie, samolot z pierwszej wojny światowej. Kolejne miejsce to jest sto dziewięć B F sto dziewięć od Eduarda, limitowana edycja. P jedenaście C od I B G to jest dziewiąte i dziesiąte zamyka F cztery, F cztery Wildcat Expert Set. Też macie tutaj inbox tego modelu u mnie na kanale. Jedziemy dalej. Skala jeden do czterdziestu ośmiu, samoloty. Na pierwszym miejscu Tora, Tora, Tora. No, ostatnio była rocznica, też zacząłem składać tutaj japoński samolot na ataku na Pearl Harbor, więc jakby nie patrzeć, temat na czasie, skala jeden do czterdziestu ośmiu, cena troszeczkę dwieście pięćdziesiąt dwa złote co prawda, ale zobaczcie na mnogość tutaj tych tematów, naprawdę tutaj możecie zrobić wszystkie <laughs> zera, które brały udział w ataku. Nie no, żartuję, że wszystkie, ale chyba prawie wszystkie, więc jeżeli ktoś lubi ten temat, to jak najbardziej będzie dla niego. Drugie miejsce sto dziewięć E siedem weekendowa, czyli tutaj bez, bez szaleństw od Eduarda. Na trzecim miejscu P pięćdziesiąt jeden D dwadzieścia Mustang, też weekendowa edycja. Profi Pack zero na miejscu czwartym, na piątym Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt D dziewięć, weekendowa edycja również.
Spitfire to kolejne miejsce, znaczy nawet tutaj widzę, że są dwa Spitfire'y. F czternaście z Tamiyi. Mamy znowu Spita i na ostatnim miejscu mamy Zlina. Przechodzimy teraz do samochodów. Tutaj jak nie mam samochodów w liście, to piszecie do mnie, gdzie są samochody? <laughs> Więc Nissan Skyline, pierwsze miejsce, Tamiya jeden, jeden do dwudziestu czterech. Następnie Toyota Supra, również Tamiya. I znowu na trzecim miejscu również Tamiya. Mamy tutaj Mercedesa. I następne miejsce to jest Volkswagen Beetle, czyli no, garbusik. Też od Tamiyi. Generalnie wszystkie tutaj, tak widzę, że wszystkie miejsca okupuje Tamiya. No, Tamiya robi bardzo dobre modele samochodów. Kiedyś też składałem chyba jeden albo dwa. Subaru Impreza. Następne miejsce Mazda. Później mamy Toyota Supra w wersji tutaj G T rajdowej. I kolejna Celica. Dziewiąte miejsce Honda. I tutaj to wygląda mi jak Mazda R X siedem. Tak to wygląda. Cenowo tutaj też dosyć przyjaźnie to te tutaj samochody wychodzą, praktycznie żaden, no tutaj, tutaj jest ten Mercedes jest dosyć drogi, ale tutaj na przykład te z końcówki to siedemdziesiąt sześćdziesiąt osiem złotych, to całkiem, całkiem fajna cena za, jak za pojazd jeden do dwudziestu czterech. Dobrze, przechodzimy teraz do pojazdów pancernych w skali jeden do trzydziestu pięciu i tutaj mamy coś, co dosyć niedawno się pojawiło, z tego co pamiętam, jeszcze tutaj spojrzę. Dokładnie w lipcu się pojawiło, czyli Kettenkrad mamy na pierwszym miejscu, na drugim mamy Hanumaga S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden za pięćdziesiąt sześć złotych, także tu też dostałem go na święta kiedyś, <laughs> uwierzcie mi. Dostałem go na święta i to było bardzo dawno temu. Tego tutaj na trzecim miejscu T sześćdziesiąt dwa nie dostałem na święta, bo go jeszcze nie było wtedy, bo to jest nowość, która została dodana do katalogu w zeszłym miesiącu. Kolejne miejsce, czwarte, to jest też pojazd, który mogę też śmiało polecić dla początkujących, Panzerkampfwagen dwa od Tamiyi za czterdzieści pięć złotych. Później mamy Panterę od Tamiyi, mamy M czterdzieści jeden od Tamiyi, mamy Kubelwagena od Tamiyi. Też u mnie na kanale jest, jak składam w jeden do czterdziestu ośmiu model. Tutaj mamy armatę P A K czterdzieści, to się nazywa w Tamiyi, to jest German siedemdziesiąt pięć milimetrów.
Ale tutaj to też jest coś, co ciągle się przewija. Ogniwa do gąsienic siedem T P z firmy R P M też jest bardzo popularne, czyli budujecie, budujecie siedem T P jak najbardziej. I na ostatnim miejscu za siedem dyszek jest T sześćdziesiąt dwa A. E, oczywiście tu jest Tamiya, a tutaj, tutaj była Zwiezda, to jest nowy czołg, więc e, no, różnica pewnie będzie znaczna, jeśli chodzi o jakość, bo ta, ta Tamiya to też już tam jest na rynku X czasu. Teraz szybka podróż przez skalę jeden do siedemdziesiąt dwa. Panzerkampfwagen trzydzieści osiem, First to Fight, pierwsze miejsce. A dziesięć od I B G to jest drugie miejsce. I trzecie miejsce to jest transporter opancerzony z Zwiezdy osiem na osiem. Też jest, to jest nowość. Też jest nowość i tutaj możemy sobie nawet zobaczyć, że taki dwanaście centymetrów on ma, że taki dosyć, dosyć duży, jak na siedem dwójkę. piętnastocentymetrowa e, haubica polowa. E, I tutaj też jest dziesięć, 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 tutaj patrzę, że jest dziesięć przecinek pięć centymetra field gun, czyli chyba, hmm, chyba coś tutaj jest nie tak. Chyba że, no bo to nie może być piętnaście i nie może być dziesięć. Już patrzymy, rozwiązujemy zagadkę, to jest... Yy, nie no, może być. Jak najbardziej może być, zależy, którą wersję sobie wybierzecie. <laughs> Czyli dwa w jednym. Tak, są dwie lufy w komplecie, więc możecie sobie wybrać. Eee, Sam dwa. Eee, to jest um, Hobby Boss, czyli to jest wyrzutnia rakiet. Coś bardziej współczesnego. Eee, kolejne miejsce typ cztery Kenu, czyli Japanese, japoński, japoński czołg z okresu drugiej wojny światowej. Od I B G to jest też nowość. Później mamy czołg lekki H trzydzieści pięć, niemiecką armatę polową piętnastocentymetrową S I G trzydzieści trzy do trakcji konnej od First to Fight. Następna nowość od I B G to jest Crusader M K sześć i A dziesięć też tutaj brytyjski czołg na miejscu dziesiątym. Teraz jeszcze postanowiłem wrzucić tutaj pewną nowość. Tutaj zaznaczyłem, że to są statki. Jeden, skala jeden do trzysta pięćdziesiąt i jeden do siedemset w ogóle. W statkach się w ogóle nie znam. Zbudowałem może z dwa w życiu.
Cena od dwudziestu ośmiu złotych, bo tutaj wpadały jakieś tam dodatki jeszcze, więc na pierwszym miejscu jest, mamy Arizonę za dwadzieścia dziewięć złotych z Hobby Bossa i ona wygląda tak. Czyli tak, hmm, tak sobie, nie? Pewnie jakby chcieć ją zbudować, to trzeba było trochę tutaj tych luf dokupić i innych dziwnych rzeczy. Nie wiem, wypowiedzcie się w komentarzu. Nie znam się absolutnie na, na pływających, pływających czołgach. <laughs> Dobra. Na drugim miejscu mamy Bismarcka, na trzecim miejscu mamy tutaj chińską jakąś fregatę. Później mamy D D czterysta czterdzieści pięć, to jest z Tamiyi, to jest jeden do trzysta pięćdziesiąt, to było jeden do siedemset, bo tak jak powiedziałem, połączyłem te skale, tak żeby zobaczyć, jakie w ogóle trendy są. Schleswig-Holstein jest tutaj z Trumpetera. Cena też jest całkiem fajna, jeden do trzysta pięćdziesiąt skala, ale myślę, że jak najbardziej uzasadniona, chyba ze względu na to, że on chyba dosyć duży jest tutaj, trzydzieści centymetrów. Kurczę, a może kiedyś złożył, o, zobaczcie, też jest tutaj dość dużo blaszek jest. Może kiedyś złożyłbym coś takiego. W ogóle brzydki strasznie. Brzydki strasznie. Brzydki strasznie, dobrze. Jedziemy dalej. U-Bot tutaj typ siedem C czterdzieści jeden mamy z Revella, chociaż nie wiem, czy to nie jest jakiś przepak. Revelowi to się dosyć często zdarza. Tutaj następne, tutaj mamy brytyjski Battle Crusader z Trumpetera, dziewięćdziesiąt jeden złotych. Później mamy German S sto Schnellboot, czyli szybka łódź. Też tutaj z firmy Trumpeter. Tak to wszystko wygląda. Tutaj też jakaś blaszka dodana jest. Jedziemy dalej. Ostatnie miejsce to jest H M S Virtibus, Viribus, coś takiego. Austro-węgierska marynarka wojenna. No, ciekawy, ciekawy przypadek, ale tak jak powiedziałem, ja tutaj nie jestem znawcą w ogóle, jeśli chodzi o marynistykę, to jestem strasznie marny. Jedyny mój wyczyn z marynistyki to było wylecenie dronem tysiąc czterysta metrów w morze i z powrót. <laughs> To jeśli chodzi o to, no i podróż statkiem pirackim też tak się zdarzyło. Dobrze, przechodzimy teraz do narzędzi, mianowicie aerografy. Mamy tutaj na pierwszym miejscu Ultrę. To jest taki ever, evergreen, wszyscy kupują Ultrę.
No bo no Ultra, no. H and S, fajna firma. Ultra może też będzie fajna. Dla mnie nie była i tutaj zastanawiam się, czy nie powtórzyć takiego eksperymentu i być może firma poprawiła ten spust, być może w tym momencie te egzemplarze, które trafiają do sprzedaży, e, mają już tutaj e, to poprawione. Z drugiej strony to też trzeba malować kilkoma aerografami, żeby się tutaj... Wiecie jak to jest, jak już kurczę zawodowy kierowca wsiądzie do jakiegoś samochodu, no to może coś powiedzieć na temat <laughs> tego, jak ten samochód się porusza. Tak samo jeżeli ktoś używa kilku lub kilkunastu aerografów na przestrzeni jakiegoś czasu, to też może się wypowiedzieć. Jeżeli ktoś kupuje jeden aerograf i ma go tylko i, i tyle, no to też mu trudno powiedzieć, trudno mu zauważyć ten błąd, ten, to, to, że ten spust nie działa tak powinien, ale dobra, już nie wchodźmy w szczegóły. Drugie miejsce tutaj mamy Adlera, bardzo popularny model siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt, dwieście dziewiętnaście złotych, on kosztuje, tutaj są zbiorniczki. Następny to jest Fine Art sto trzydzieści A T za dziewięćdziesiąt trzy złote. Kolejne miejsce to jest też Fine Art sto osiemdziesiąt A K. To jest ten tutaj i tutaj mój ulubieniec sto osiemdziesiąt X. Pamiętajcie, że tutaj nie popsujecie głowicy, bo, znaczy nie, nie ur-, nie urwiecie dokręcając głowicy, bo tutaj się nie, nie używa kluczyka. Także to też takie, tak, takie moje info. Później mamy aerograf wydmuszkę, który nic nie waży, jest nic nie warty moim zdaniem. Znaczy, no da radę tym malować, tak, ale ja już pokazywałem, że to do niczego się nie nadaje. sto trzydzieści T to się nazywa, Fine Art, siedemdziesiąt dwa złote. Ja go kupiłem za jakieś trzydzieści sześć złotych. Macie u mnie na kanale, jak ktoś jest zainteresowany, może zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj macie wersję teraz Ultry w dwa jeden za czterysta trzydzieści złotych. I tu już są zestawy do czyszczenia i zestawy dysz, widzę, że też się zużywa, trzeba to po prostu od czasu do czasu kupić. I tutaj taka moja uwaga, zestaw zero dwa kosztuje sto sześćdziesiąt złotych prawie, czyli kosztuje tyle mniej więcej, co, znaczy więcej kosztuje niż cały sto osiemdziesiąt X, który polecam serdecznie. Dobrze, przechodzimy teraz do farb. Tutaj mamy panel line accent color.
Więc coś do zaczerniania linii, czyli taki wash można powiedzieć. To jest na pierwszym miejscu, najlepiej się sprzedaje. Później mamy oczywiście akrylową czarną, akrylową białą, to jest zawsze. I tutaj mamy G X sto, czyli bardzo dobry lakier bezbarwny, gross, czyli błyszczący, mister Color. Kolejne miejsce to jest też tutaj biały kolor. Tutaj mamy Surfacer tysiąc pięćset Black. Kolejne miejsce tutaj na rozcieńczalnik, to jest wiadomo. I znowu mamy białą, czarną z Tamiyi i Leveling Thinner w dużym opakowaniu czterysta mililitrów, każdemu się może przydać. <clears throat> Także, także to jest takie, to jest, to jest normalne, to tutaj jak najbardziej. I teraz dla tych wszystkich, którzy, którzy wytrzymali, że tak powiem, do końca listy, mały bonusik ode mnie na święta, a jeżeli ktoś ma tylko kasę, może kupić sobie taką piękną strzałę. Arrow, Arrow amerykański, amerykański aerograf firmy Badger. W tej, koszt-, w tej chwili kosztuje sześćdziesiąt osiem dolców, przesyłka będzie kosztować jakieś dziesięć, czyli macie siedemdziesiąt osiem dolarów, czyli przeliczmy sobie to, nawet jak siedemdziesiąt osiem dolarów, no weźmy nawet sobie siedemdziesiąt dziewięć razy cztery trzydzieści, jak już tak nas tam policzy, nawet więcej przeliczy, to mamy trzysta trzydzieści dziewięć złotych za Badgera, który jest dwufunkcyjnym aerografem z małym zbiorniczkiem. I powiem Wam, że podoba mi się. Zobaczcie, jak tutaj to wszystko jest fajnie wykonane, zrobione. sto dwadzieścia dziewięć osób, cztery przecinek sześć na pięć, czyli to musi być dobry sprzęt. szesnaście centymetrów długości. Też się zastanawiam, czy sobie po prostu nie kupić, czy trzysta czterdzieści złotych. Ech, no, tego jeszcze nie mam. <laughs> Dobra, słuchajcie. Amazon kropka com, tak? Nie P L, tylko Amazon kropka com. Wpisujecie tutaj sobie sto pięć myślnik dwa X R Airbrush i wyskakuje Wam za sto czterdzieści z przesyłką do Polski już fajny, fajny aerografik. No, jakbyśmy dzisiaj zamówili to na siódmego january, kurnia, siódmego stycznia, dobrze mówię?
Tak, na siódmego stycznia będzie. Nie, delivery January piąty, dwunasty. O, gdzieś mniej więcej. Więc no chwilę to potrwa. No to nie wiem, czy, czy na magazynie mają go tutaj w Europie, czy, czy leciałby ze Stanów, ale to już jest obojętne. I tu też, jak pamiętam, sprowadzałem sobie ze Stanów coś, coś tam, jakieś drobne chyba w granicach tam chyba, nie wiem, kilku złotych musiałem jakieś tam cło zapłacić czy coś, ale nie wiem, jak to jest w tym przypadku, bo magazyny też znajdują się w Polsce. Jeżeli on był na przykład był w magazynie w Polsce, to praktycznie nic nie płacicie, nie? Ale nie jestem tego pewien, więc też bierzcie pod uwagę to, że jakieś tam cło czy coś może Wam się tutaj wydarzyć. Dzięki za oglądanie. Życzę Wam zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i do zobaczenia w następnej liście, w następnym filmie. Do zobaczyska.